Hej, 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 witam Was wszystkich. Słychać, słychać. Okej. Cieszę się, że możemy się zobaczyć dzisiaj w nasz czwartkowy wieczór na naszym webinarze informacyjnym, który poprowadzi osoba, która wprowadzała mnie w cały biznes. Pokażę Wam dzisiaj, jak to wszystko u nas wygląda, z jakich narzędzi korzystamy. Osoba mega młoda, ambitna i która osiąga swoje już sukcesy w tak młodym wieku, we własnej osobie Diana Przewłocka.
Cześć, cześć wszystkim. Dziękuję bardzo, Justyna, za tak miłą zapowiedź. Witam Was bardzo serdecznie. Dajcie mi znać tylko, czy mnie dobrze widać i mnie dobrze słychać. Widzę, że jeszcze nowe osoby dochodzą, ale myślę, że już będziemy zaczynać. Zachęcam oczywiście do włączenia kamerek, będzie na pewno przyjemniej się rozmawiało i myślę, że możemy już lecieć od razu z tematem. Tak jak Justyna wspomniała, jestem dość młodą osobą. Tutaj w projekcie działam już rok czasu i buduję tutaj całą społeczność, lecz myślę, że warto wrócić do tych początków, co w ogóle spowodowało, że ja zaczęłam działać w projekcie, co spowodowało, że dołączyłam do grupy. Dzisiaj postanowiłam o tym opowiedzieć, więc przejdźmy od razu już do prezentacji. I tutaj, tak jak możecie zauważyć, powiedzcie mi jeszcze tylko, czy widać, pokażcie mi na kamerkach, czy widać prezentację, dobrze. Myślę, że to, co spowodowało w ogóle, że ja zaczęłam interesować się tym, jak inaczej zarabiać pieniądze, było to, co właśnie Wam teraz przedstawię. To bardzo mocno wpłynęło na mnie i wtedy zaczęłam szukać innych sposobów. Kto wie, co to jest, to bardzo dobrze, kto nie, to już tłumaczę, jest to kwadrant przepływu pieniądza. Opracował to Robert Kiyosaki. Kto kojarzy, dajcie jedynki na czacie, kto kojarzy Roberta Kiyosakiego. Jest to przedsiębiorca, który napisał wiele książek i tutaj między innymi opracował ten system. I jak to w ogóle działa? Mamy tutaj cztery różne kwadraty i po lewej stronie widzimy literkę P, czyli osoby, które pracują na etacie. S to są osoby, które mają własną firmę, są samozatrudnieni bądź prowadzą małe biznesy. B to osoby, które mają bardzo duże biznesy, bardzo mocno rozwinięte, mają mnóstwo kierowników, prezesów i osoby, które wspomagają ich w tym, i inwestorów, którzy po prostu wykorzystują pieniądze, aby zarabiać pieniądze, wykorzystują pieniądze jako dźwignię. I co ten fakt, że mamy takie osoby, można w różny sposób zarabiać pieniądze, różnie prowadzić, równie, różnie działać, to mnie bardzo mocno nie zszokował. Zaś zszokowały mnie liczby, zszokowało mnie to, jak to się prezentuje na tle globalnym, że po lewej stronie jest aż dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi, czyli dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nasze, całego świata albo pracuje na etacie, albo mają własną działalność małą.
I co jest niesamowicie zaskakujące, po lewej stronie jest tylko pięć procent pieniędzy. pięć procent wszystkich pieniędzy, które są na świecie, a dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi. No to stosunkowo jest bardzo mało pieniędzy do liczby ludzi. Zaś po prawej stronie osoby, które prowadzą własne duże biznesy i są inwestorami, czyli wykorzystują pieniądze, aby robić jeszcze więcej pieniędzy, jest tylko pięć procent ludzi, ale aż dziewięćdziesiąt pięć procent pieniędzy, czyli tych pieniędzy jest zdecydowanie więcej i można je podzielić na wiek-, na mniejszą liczbę osób, czyli dla każdego zostanie więcej. I gdy ja sobie to uświadomiłam, że mogę, można być po prawej stronie i można mieć więcej tych pieniędzy, zaczęłam się zastanawiać, jak mogę być po tej prawej stronie, jak mogę ja zacząć um, prowadzić własny biznes, bądź inwestować, wykorzystywać pieniądze jako pieniądze. Szukałam dużo rozwiązań, szukałam, e, czytałam dużo różnych książek e, w internecie, myślę, że tak jak każdy gdzieś jak coś szuka. No i jest coś takiego, że jak się szuka, to się znajduje, prawo przyciągania działa. U mnie również to zadziałało bardzo mocno i poznałam projekt właśnie e, o nazwie iGenius, który pokazuje i łączy literkę B i I, że daje tutaj dwie możliwości, aby zarabiać, oczywiście w zależności jak my wolimy. I przechodząc od razu już do tego, co tak naprawdę oferuje platforma iGenius, na co daje rozwiązanie. Myślę, że każdy z nas bardzo, wychodząc po szkole, nie wie, jak działać i jak zarządzać własnymi finansami. Umiemy liczyć kosinusy, sinusy, umiemy powiedzieć, co się działo w Panu Tadeuszu, ale nie umiemy zarządzać własnymi finansami, nie wiemy, jak organizować swój budżet domowy. Często jest tak, że żyjemy od pierwszego do pierwszego, od dziesiątego do dziesiątego, w zależności kto kiedy ma wypłatę. Jeżeli pojawiają się jakieś ekstra wydatki w ciągu miesiąca, bo ktoś zachoruje u nas w rodzinie, bądź potrzebne są nagle większe pieniądze, często jest kryzys albo już nie wiemy, co robić, już następnego miesiąca musimy żyć skromniej, bo nie mamy po prostu pieniędzy. Nie mamy, no jesteśmy nauczeni, jak organizować swoje finanse i jak inwestować. I właśnie na ten problem przychodzi z rozwiązaniem dla nas platforma iGenius, dzięki właśnie różnym narzędziom, dzięki edukacji, którą ma, dzięki ekspertom, którzy również tutaj pracują, dzięki narzędziom, które zostały stworzone, daje bardzo dużo możliwości, aby lepiej zarządzać własnymi finansami, lepiej nimi organizować i po prostu lepiej żyć, a nie tylko liczyć, czy nam starczy od wypłaty do wypłaty. I przede wszystkim jeszcze to, co uważam, że jest bardzo ważne, aby wspomnieć, firma iGenius jest podspółką firmy InvestView, która jest notowana na giełdzie. Myślę, że wiele z Was widziało na Instagramie, na TikToku, na Facebooku zyski, że a zainwestuj sto złotych, a będziesz miał milion za chwilę. Szybkie zyski, bardzo proste. Wiadomo, wszystko wymaga pracy i zaangażowania. Tu dla mnie też aspekt legalności jest bardzo ważny. Tutaj mamy pokazane, że firma jest notowana na giełdzie pod tutaj symbolem I N V U. Można sobie to zobaczyć, można to sobie sprawdzić, więc firma jest legalna, firma robi sprawozdania finansowe i wszystko jest zgodne z prawem. Dla mnie był to niezwykle ważny aspekt, bo cenię sobie przede wszystkim moje bezpieczeństwo. Przechodząc od razu już do tego, co tak naprawdę daje nam platforma, to platforma nam daje przede wszystkim edukację. Tak jak my zaczynamy, zanim zaczniemy mówić, uczymy się literek, sylab, wyrazów prostych, później układamy to w zdania. Tak samo ja uważam, że jeżeli chodzi o inwestycje, należy najpierw zdobyć wiedzę, zdobyć podstawy, nauczyć się tego, co jest po prostu potrzebne, aby móc dalej inwestować. I właśnie platforma daje nam cztery różne narzędzia, jeżeli chodzi o naukę inwestycji. I już Wam pokazuję, jak to u nas się prezentuje. Jako użytkownicy mamy dostęp do platformy, która wygląda w następujący sposób. I tutaj mamy po lewej stronie zakładkę Moje produkty, edukacja i mamy wszystkie narzędzia. Pokażę Wam na przykład uniwersytet i na przykład weźmy sobie właśnie rynek Forex. Mamy tutaj bardzo dużo filmików w różnych językach, także są filmiki w języku polskim. Jeżeli chcemy się uczyć w języku polskim, mamy również. Dostajemy bardzo dużo takich filmików i tutaj są podstawy na, odnośnie rynku Forex. Oczywiście są tutaj rozbite na, na każdy rynek, jaki oferujemy i możemy tutaj nauczyć się podstaw. Tak samo jest Market Pro, wygląda w postaci filmików i Money Pro to jest, to jest miejsce, gdzie mamy filmiki, które uczą nas o tym, jak lepiej organizować swój budżet, czyli jak zarządzać domowym kapitałem. Nie tyle o inwestycjach, co o zarządzaniu i organizowaniu swoich wydatków. To są trzy narzędzia, które opierają się głównie na filmikach. I jest jedno jeszcze dodatkowe narzędzie, jest to zakładka Learn Life, gdzie mamy prowadzone sesje na żywo z naszymi ekspertami od inwestowania. Są oczywiście one również w różnych językach, także mamy swojego edukatora w języku polskim. Tak jak tutaj widzimy, Ioannis prowadzi dla nas, prowadzi dla nas specjalne sesje. Możemy oczywiście sobie na taką sesję dołączyć, być na bieżąco. I tutaj, tak jak widzimy, ses-, sesje są nagrywane, możemy sobie wrócić do tego, co było wcześniej, a jeżeli jesteśmy na żywo, możemy ją sobie obejrzeć. Dzisiaj się zacznie właśnie o dwudziestej taka sesja i po prawej stronie możemy oczywiście pisać na czacie, pytać się naszego edukatora, jeżeli byśmy coś chcieli wiedzieć więcej, jeżeli jest coś dla nas niezrozumiałe, właśnie możemy wykorzystać ten czat, żeby się dowiedzieć więcej. Więc tutaj, jeżeli chodzi o narzędzia odnośnie edukacji, mamy ich bardzo dużo, mamy bardzo dużo filmików, ale także od razu sesję na żywo, gdzie jest wszystko tłumaczone i od razu bezpośredni kontakt z edukatorem. Więc jest to świetne rozwiązanie, jeżeli ktoś chce się tego nauczyć i chce sobie mm, zacząć działać w tym zakresie. Dajcie mi chwilkę, ja tylko sobie... Dobra. Zacznijmy.
Przewiniemy, dobra. Jeszcze małe sprostowanie, że firma iGenius nie jest doradcą inwestycyjnym, nie jest doradcą finansowym, ani nie jest brokerem. Tutaj firma daje dostęp do materiałów edukacyjnych, daje dostęp do tego, abyśmy mogli zdobywać wiedzę w zakresie inwestycji, ale nie jest rejestrowanym doradcą inwestycyjnym i to należy o tym oczywiście pamiętać. Kolejnym narzędziem, jakie oferuje platforma, jest to Forex Thrive. Forex Thrive to jest narzędzie dla osób, które chcą zacząć swoją przygodę z inwestycjami, które chcą już inwestować na rynkach, a jeszcze nie mają wiedzy, nie czują się w tym komfortowo. I jak to wygląda? Już Wam pokazuję. Na aplikacji Telegram dostajemy wskazówki od ekspertów. Na przykład na kanale F X Pro Lota, tutaj, który pokazuję Wam, jest ponad piętnaście tysięcy użytkowników i dostajemy tutaj takie sygnały. I naszym zadaniem jest to, abyśmy je skopiowali na aplikację MetaTrader cztery, czyli na brokera zewnętrznego. Tutaj możemy bardzo dużo się z tego zysków zaczerpnąć, bo wygląda to tak, że my po prostu robimy kopiuj wklej z jednej aplikacji do drugiej, z Telegrama przepisujemy na MetaTrader cztery i tak naprawdę nic więcej nie musimy robić, to opracował, przeanalizował za nas ekspert rynek i możemy po prostu dzięki temu mieć korzyści dla siebie. Po prostu kopiuj wklej, nic więcej, to jest po prostu transakcja na podstawie analiz eksperta. Oczywiście trzeba pamiętać, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem i nie wszystko gwarantuje od razu niesamowite rezultaty, ale tutaj mam bardzo dużą skuteczność takich sygnałów od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent w zależności jaki kanał z sygnałami. Jest to prosty system i jestem przekonana, że każdy potrafi to zrobić, każdy jest zdolny do tego, więc nie ma co się tym przejmować, każdy jest to w stanie zrobić i zajmuje to dosłownie chwilę. Oczywiście mamy również takie narzędzie odnośnie rynku akcji i odnośnie rynku kryptowalut. Kolejnym naszym narzędziem, jakie oferuje platforma iGenius, jest również sztuczna inteligencja. Dzięki współpracy z firmą Endotech mamy dostęp do sztucznej inteligencji, która za nas działa na rynku kryptowalut. Jak to wygląda? My mamy swoje konto na brokerze finansowym, na brokerze, gdzie kupuje się kryptowaluty. My korzystamy akurat z Binance'a i tutaj um, wygląda to tak, że my um, mamy pieniądze, podpinamy specy-, pod specjalną wtyczkę firmy Endotech, sztuczną inteligencję, aby ona mogła obracać naszym kapitałem i nic więcej my nie musimy robić. Sztuczna inteligencja w odpowiednim momencie kupuje walutę, kryptowalutę, sprzedaje kryptowalutę i za nas ona działa na rynku kryptowalut. My nie musimy się w to angażować, jest to automatyczny system, po prostu to taka lokata na sterydach, można powiedzieć, że my nie robimy nic, a ona generuje zyski. Bywają to zyski nawet do pięciuset procent w skali roku, są zyski, są strategie mniej ryzykowne, bardziej ryzykowne, dwieście procent, sto procent zysku, w zależności kto jak co woli, ale ja jeszcze lokaty, która by dała nawet chociażby pięćdziesiąt procent zysku, W skali roku nie widziałam w tradycyjnym banku, więc uważam, że lepiej jest to zainwestować niż trzymać w banku, gdzie inflacja pożera nasze pieniądze. Jeżeli ktoś chce poczytać i przejrzeć dokładnie, jak wyglądają strategie i jak wygląda firma Endotech, można wejść tutaj na stronę, wszystko jest opisane, jak to działa, jakie są strategie, więcej o firmie, więcej o jej założycielach można sobie na spokojnie przeczytać, więc tutaj jest to dostępne. Endotech to jest perełka, z której korzysta bardzo dużo osób w Polsce, korzysta z tego narzędzia, bo po prostu generuje ono zyski podczas gdy my śpimy. I tutaj, jeżeli chodzi o nasz projekt, to firma daje bardzo dużo narzędzi. I tu można być klientem, korzystać sobie z wiedzy, korzystać sobie z sygnałów, można korzystać ze sztucznej inteligencji, można tylko z jednego narzędzia, można korzystać ze wszystkich narzędzi, w zależności jak kto woli. I to jest bycie klientem, to jest po prostu korzystanie z narzędzi. Jest to bardzo fajna opcja. Lecz firma jeszcze daje dodatkową opcję. Firma daje dodatkową opcję budowania biznesu y, online. I jak to się prezentuje? Wygląda to tak, że my możemy stać się partnerem biznesowym. Myślę, że nieraz my poleciliśmy coś na, na przykład na Netflixie, jakiś film. Myślę, że nie wiem, ktoś z Was oglądał Dom z papieru bądź serial Squid Game i e, na pewno było tak, że poszliście do kogoś i powiedzieliście: słuchaj, to był świetny serial, zobacz go, obejrzyj go na Netflixie, masz go, e, i poszliście na przykład do swojego kolegi. Ten kolega, co za Waszą radą stwierdził, że okej, obejrzę ten film, obejrzę ten serial, poleciłeś, zerknę. I on wykupuje subskrypcję na Netflixie i on sobie ogląda. Dzięki temu, że my poleciliśmy coś koledze, on, Netflix na nas zarobi. Tak naprawdę. My nic z tego nie dostaliśmy, bo Netflix nie zapłacił nam za to, a wygenerowaliśmy dodatkowy dochód i obrót dla niego. Więc tutaj firma Netflix nam nie zapłaci za to, lecz firma iGenius za to, że jesteśmy osobami, które rozpowszechniają ten projekt dalej, pokazują to, co u nas działa, pokazujemy system, z którego my korzystamy, narzędzia, z których my korzystamy, pokazujemy innym i te osoby również zaczynają korzystać, również firma wynagradza nas za to. Firma zamiast płacić za reklamy, za, bilbo- za billboardy, nie robi tego, woli zapłacić ludziom, którzy zrobią to, zrobią to na pewno efektywnie, będą miały, będą mieli korzyści. Dzięki temu, że rozpowszechniamy ten projekt, budujemy go jako społeczność, jako ludzie, dostajemy wynagrodzenie. Jakie są plusy tak naprawdę tego, że my budujemy biznes online, że my działamy tak? Przede wszystkim to, że my działamy z tym, z kim chcemy. I robimy to naprawdę z ludźmi, z którymi chcemy. Możemy to robić z przyjaciółmi, możemy robić to z rodziną, możemy robić to ze znajomymi, z kim chcemy, to od nas decyzja należy. Możemy poznać bardzo dużo ludzi, możemy tu przede wszystkim stać się własnym szefem. Możemy robić tak, że tutaj nikt nam nie mówi, kiedy mamy i co robić. Mamy, dostosowujemy sobie plan działań do swojego grafiku codziennego. To nie jest tak, że ktoś Wam z góry narzuca, a rób to wtedy, a rób to wtedy. Nie, każdy decyduje sam.
Mamy dostęp do wielu szkoleń, które są darmowe, za które trzeba było bardzo dużo płacić. Bardzo dużo tutaj się można nauczyć przedsiębiorczego myślenia, odpowiedzialności za biznes. Oczywiście wszystko przy odpowiednim zaangażowaniu, przy odpowiednim działaniu i skonkretyzowanym planie działania i wykonywaniu tego daje odpowiednie rezultaty i można tutaj na tym zarobić. Jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś się przyłoży, to naprawdę może mieć wyniki. Mamy tutaj mnóstwo przykładów osób, które w ciągu pół roku czy roku rzuciły etat, które bądź nie, które nie pracowały nigdy na etacie, utrzymują się tylko i wyłącznie z tego projektu. Jest to możliwe. E, oczywiście, jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś e, czuje taką potrzebę, że chce zmiany, że chce czegoś innego, to tutaj ma taką opcję, żeby zbudować sobie dodatkowe jeszcze źródło, a później główne źródło dochodu. I jeżeli chodzi tutaj o rozpoczęcie u nas działalności, jeżeli chodzi o dołączenie do projektu, my działamy na takiej właśnie zasadzie jak Netflix, jak Spotify, że wykupuje się u nas dostęp do platformy. I jak to się u nas prezentuje? Mamy trzy różne opcje startu, mamy pakiet Select, Premium i Elite. I teraz ja jestem posiadaczką pakietu Elite i najbardziej go rekomenduję ze względu na to, że daje on wszystkie możliwości, jakie oferuje platforma, poprzez podstawową edukację do zaawansowanej, poprzez podstawowe kanały sygnałowe, poprzez bardzo skuteczne i przez sztuczną inteligencję, która daje bardzo dużo możliwości zarabiania podczas snu. I ja rekomenduję ten pakiet, on kosztuje tysiąc pięćset dolarów jedno, jako cena dołączenia za pierwszym razem, a później jest subskrypcja. Tutaj ten pakiet daje wszystkie możliwości. Ja jestem jego posiadaczką i osoby, które traktują ten projekt poważnie, które traktują swoje życie poważnie, które chcą naprawdę wziąć odpowiedzialność za swoje życie, tutaj również korzystają z tego pakietu. Ja współpracuję głównie z osobami, które mają ten pakiet, bo są one konkretne, ponieważ one wiedzą, po co, po co chcą dążyć, wiedzą, znają swoje cele i to właśnie daje tutaj ten pakiet Elite. Oczywiście pakiet Premium i Select, który pakiet Premium kosztuje sześćset dolarów i on daje podobne możliwości co pakiet Elite bez sztucznej inteligencji, jeszcze jest mniej kanałów sygnałowych, ale również narzędzia, które już dają możliwość zarabiania, to kosztuje sześćset dolarów za pierwszą opłatę, a pakiet Select to jest głównie skierowany dla osób, które chcą spróbować, które nie mają pieniędzy, które nie mają, nie wiedzą, jak zarobić. To są głównie pakiet, który jest skierowany do studentów, który daje podstawy podstaw tak naprawdę, żeby zacząć podstawowe sygnały, podstawową edukację, która już nam pomoże powoli generować zyski, ale oczywiście wymaga bardzo dużego zaangażowania i bardzo dużej, dużej ilości pracy. Każdy pakiet ma coś w sobie, ja polecam pakiet Elite, bo daje wszystko. I jeżeli chodzi o subskrypcję później miesięczną, to wygląda tak, że pakiet Select kosztuje sto dolarów, pakiet Premium i Elite sto pięć dolarów miesięcznie. Oczywiście każdy tutaj wybiera co chce. Pakiet Elite po prostu pokazuje, że dana osoba jest skonkretyzowana na działanie, chce zmiany, szuka tego i nie udaje, tylko działa. Sama mam przykłady takich osób w zespole i widzę, że osoby, które mają ten pakiet, po prostu są zdecydowane, są zdeterminowane i wiedzą, po co tutaj działają. Ja uważam, że jeżeli tutaj się pojawiliście na tym webinarze, to znaczy, że faktycznie chcecie coś zmienić, widzę, że faktycznie czegoś szukacie, że jesteście otwarci na nowe możliwości. Każdy z nas jest świadomy na to, co się dzieje wokół nas, no ale nie mamy zawsze na wszystko wpływ. Mamy wpływ na to, co my zrobimy, jak my się zachowamy, jakie działania będziemy podejmować, jakie czyny i co będziemy tak naprawdę robić my ze swoim życiem i czy zadbamy o swoich bliskich. Myślę, że każdy z nas tutaj, kto jest, jest świadomy tego, co się dzieje i wiemy, że nie możemy trwać dalej w tym śnie, tylko trzeba jednak wziąć odpowiedzialność za swoje życie, wziąć odpowiedzialność za swoje finanse i zadbać o to, aby było tych pieniędzy naprawdę więcej. Tutaj bardzo dużo możliwości zadbać o edukację finansową, bo finanse towarzyszą nam w życiu na co dzień, a nie uczymy się o nich. I to jest mój wniosek, że naprawdę warto spróbować. Jeżeli tutaj czegoś szukamy, to znaczy i to jest znak, że trzeba spróbować, że trzeba podjąć tą decyzję. Jeżeli nie spróbujecie, to się nie dowiecie, czy to jest dla Was. Jeżeli nie zobaczycie tego, nie wytestujecie tego na własnej skórze, to nic tak naprawdę się nie zadzieje, więc bo zachęcam Was do tego, abyście odezwali się do osób, które zaprosiły Was tutaj na ten webinar informacyjny, aby byście powiedzieli im, jakie jest Wasze zdanie na ten temat, dopytali o wszystkie szczegóły. Jeżeli jesteście zainteresowani, to po prostu powiedzieć, od której opcji zacząć działać i nie zwlekać z tym, bo teraz bardzo dużo u nas się dzieje w projekcie, będzie niedługo event na żywo, ale to oczywiście szczegóły są u osób, które Was zaprosiły, więc koniecznie się do nich odezwijcie. Jeżeli nie jesteście zainteresowani, jeżeli Was to nie interesuje, czym się zajmuje grupa Game Changers, to również napiszcie osobom o tym, żeby one nie czekały, po prostu bądźmy ze sobą szczerzy, tak, nie, jeżeli chcecie więcej informacji, koniecznie odezwijcie się do tych osób, oni Wam odpowiedzą na wszystkie Wasze pytania, pomogą Wam wystartować, pomogą Wam się w to wprowadzić. Tutaj jest mnóstwo osób, które już przebyły ten proces, żeby pierwsze kroki postawiły, mają pierwsze rezultaty, więc potrafią to również pokazać innym. Jeżeli osiągnęły swój rezultat, to znaczy, że mogą też pokazać to innym, więc dajcie im odpowiedź. Ja dziękuję Wam bardzo za obecność, życzę Wam dzisiaj miłego wieczorku i przemyślanych decyzji oczywiście w całym życiu. I to będzie na tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za obecność i do zobaczenia na grupach. Trzymajcie się.